Dzień dobry, z tej strony Konrad Hryniewicz, jestem prezesem spółki Metodolog.pl i dzisiaj chciałbym Państwa zaprosić do takiego krótkiego wideo pokazującego, jak nawiązujemy relacje z klientami, jak analizujemy dane, jak pomagamy naszym klientom osiągnąć sukces. Mam nadzieję, że to nie będzie stracony czas i będą się Państwo świetnie bawić. Także
Zapraszam serdecznie.
Never knows what life may bring. There could be blue skies through the rain. And I know I must find my way. So come on, help me to release my soul today. Won't you help me through this pain? It cuts like a knife, burns.
Pan metodolog?
Zapraszam.
Chciałabym przeanalizować swoje dane.
Zobaczmy. Dane są czyste?
Jak najbardziej.
Sprawdzimy. Wyglądają dobrze. Szanowna pani, jutro w tym samym miejscu o tej samej porze.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Karol, siadaj. Jedziemy. Zapomniałeś kominiarce.
Witam Państwa ponownie. Mam nadzieję, że nie przesadziliśmy, że to się Państwu podobało. Natomiast teraz przejdziemy do takich rzeczy merytorycznych i pokażę Państwu, jak pracowaliśmy nad danymi pani Sylwii, tak? Jak to się dzieje, że potrafimy robić takie rzeczy i dostarczać tego typu rozwiązania szybko, tanio, no i jednak fajnie, tak? Okej, szanowni Państwo, przyjrzymy się trochę danym pani Sylwii, która powiedziała, że dane są czyste, tak, są dobrej jakości, natomiast no, dobry analityk zawsze sobie te dane sprawdzi i oceni na własny sposób. <clears throat> Pokrótce opowiem, że pani Sylwia bada, jak różne czynniki wpływają na skorzystanie z technologii samochodu autonomicznego, tak? W szczególności interesuje ją to, co by skłoniło do zakupu bądź wynajęcia takiej technologii, tak? Więc interesujemy się czynnikiem intencji zakupów, a predyktorami, które miałyby to wyjaśnić, są obawy i cele. Oczywiście tych czynników jest więcej, ale o nich aż tak nie będę mówić, ponieważ wydłuży to znacznie filmik. Także pokażę Państwu procedurę, którą opracowaliśmy w Metodolog, która pozwoli Państwu zobaczyć na własne oczy, czy Czy dane były czyste? Sami Państwo stwierdzą, co się dzieje. Mamy tutaj takie wykresy wizualizujące relacje pomiędzy tymi obawami a intencją zakupu, tak, i celami też. I dzięki takiemu wykresowi diagnostycznemu, który podsumowuje modele regresji względem jakichś obserwacji odstających, możemy dokładnie zaobserwować, które wiersze w bazie danych są z perspektywy tych trzech statystyk, tak, z reszt, dźwigni i dystansu QK, które wiersze są potencjalnie odstające, tak, które zawierają jakieś informacje nieco różniące się od normy, która panuje w danych. Na rysunkach możemy zaobserwować, że po lewej stronie są, o może tak, po lewej stronie rysunek zawiera dane surowe, tak, czyli takie, jakie przyniosła pani Sylwia, natomiast dane po wygładzaniu przedstawia rysunek po stronie prawej. Możemy zaobserwować <clears throat> tutaj te numery wierszy, tak, te, które były pokazane tutaj na tym górnym rysunku. Widzimy numery wierszy, które są na danych surowych i numery wierszy, które są po wygładzeniu, tak, czyli te same obserwacje po procedurze wygładzania. Teraz nieco o tej procedurze wygładzania, która jest bardzo interesującym algorytmem, który pomaga nam właśnie oczyścić dane z takich farfocli, tak? Te dwójeczka, jedyneczka, czwórka, one nie za bardzo pasują nam do tej chmury wyników. Coś jest nie tak z tymi danymi. Natomiast po procedurze one już są jak najbardziej w porządku. Jeszcze ogólnie raz trzeba by było puścić ten algorytm, żeby pozbyć się tej obserwacji, to znaczy pozbyć się, no, przyjrzeć się tym obserwacjom. I teraz co my tu robimy? Skąd wynika taka magia, tak? Że jesteśmy w stanie stworzyć takie wygładzenie sytuacji. Po pierwsze, <clears throat> ten diagnostyczny rysunek u góry pozwala nam na to, żeby zidentyfikować obserwacje odstające, tak? A następnie na podstawie układu danych, jaki analizujemy, wprowadzamy braki danych, tak? Czyli wprowadzamy puste miejsca w danych lokalizacjach w zbiorze danych, tak? Czyli na przykład w tym przypadku wstawiliśmy brak w czwartym wierszu pod względem intencji zakupu. Tak? To nam pozwoliło stworzyć puste, puste, puste miejsca w zbiorze, a następnie wykorzystaliśmy technikę losowych lasów, które wykorzystują cały zbiór danych, tak, wszystkie dostępne informacje, tylko po to, żeby przewidzieć na podstawie tych wszystkich informacji potencjalną wartość intencji zakupu dla tych obserwacji, które wyselekcjonowaliśmy. Czyli jakby to powiedzieć, no cały zbiór uczy się tego, tak, w jaki sposób przewidywać wszystkie braki danych znajdujące się w zbiorze. Tak? No my sztucznie wprowadziliśmy te braki danych, no i ta technika nam to wszystko ładnie wypełniła, tak? Czyli niech Państwo zobaczą, że tutaj na danych surowych mamy R kwadrat, czy taką statystykę wyjaśnionej wariancji mamy 0,21, tak? Na surowych danych, na tym, co tutaj odstaje. Natomiast na danych wygładzonych, tak, mamy już 0,27. <clears throat> To pozwala nam na jednak bardziej okrągłe analizowanie zjawiska i wyciskanie z nich ostatnich soków, tak? Czyli no, są dwie szkoły ogólnie. Niektórzy są przeciwni takim procedurom, ale jakby drugi obóz jest pro, tak? Szczególnie jeśli chodzi o specjalistów od analizy danych, matematyków, statystyków. Oni wolą nie usuwać na przykład całych wierszy, tylko właśnie wprowadzać braki danych i je jakimiś procedurami wypełniać, tak? Także To tyle, jeśli chodzi o takie wstępną ocenę danych, która pozwala nam na, no jednak na wykonanie dobrej pracy, tak? No bo niekiedy hipotezę ciężko zweryfikować, nie ze względu na to, że jakiś efekt nie istnieje, tak? Ale ze względu na to, że jest niezły bajzel w danych i który po prostu trzeba posprzątać, tak? Czyli wykorzystać jakieś techniki, procedury, metody, tak? Żeby ogarnąć no, zjawiska losowo występujące w danych, tak? Jeśli badamy bardzo dużo osób, tak? Jeśli, nie wiem, maszyna chodzi bardzo długo, bardzo długo zbiera dane, to mogą się pojawić okoliczności, w których zdarzają się po prostu wydarzenia rzadkie, które mają po prostu, które pozostawiają po sobie coś ekstremalnego, tak? I no po prostu są w danych i psują jakby obraz taki prawdziwy, okrągły funkcjonowania danego zjawiska. A zdarza się, że niekiedy właśnie takie dodatkowe odsetki wyjaśnionej wariancji pozwalają nam na naprawdę duże oszczędności, tak? Na przykład w bankach czy w jakichś dużych korporacjach niekiedy 1% spłaconych kredytów więcej, tak? Albo 1% zmniejszonej rotacji pracowników na miejscach pracy, no to to są milionowe oszczędności, tak? I uchwycenie właśnie takiego 1% no, pozwala jednak osiągnąć jakiś tam sukces. No, w przypadku pani Sylwii na pewno sukces będzie ogromny, bo udało nam się wychwycić bardzo mocny predyktor tego, co wpływa na chęć zakupu samochodu autonomicznego. Tu jeszcze zobaczymy te obawy, tak? No te obawy nie są mocnym predyktorem, tak? Ale można zaobserwować, że ta technika losowych lasów, tak? Czy ta technika w ogóle, ta cała procedura nasza wygładzania danych, no pozwoliła nam uchwycić właśnie <laughs> 1% więcej, jeśli chodzi o predykcję. Chociaż ciekawe by było właśnie puszczenie tego algorytmu jeszcze raz i sprawdzenie tych pozostałych obserwacji odstających. No to nie jest tak, że robimy coś jeden raz, możemy to robić kilka razy, tak? I oceniać, co się dzieje z danymi. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do <laughs> śledzenia dalszych losów pani Sylwii. Pozdrawiam ciepło.
Witam pani Sylwio.
Dobry wieczór.
Dane były piękne. Tu są wnioski, hipotezy, komentarze. Dane były tak dobre, że muszę pani zwrócić trochę pieniążków. To była sama przyjemność.
Dziękuję bardzo. Tutaj w ramach podziękowania kasztany.
Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Powodzenia w nauce.
Dziękuję. Do zobaczenia.